Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie tatara ze śledzia. Co nam będzie potrzeba? Tutaj mam śledzia solonego, wymoczonego, także już nie jest taki słony. Tu mam dwa korniszony, czerwoną cebulę, jajko, z tego zrobimy sobie dressing. Mam tutaj tymianek, pietruszkę, tutaj mam troszeczkę czarnuszki, tutaj musztardę, u mnie akurat musztarda rosyjska, taka mocniejsza trochę, ostrzejsza w smaku. Tutaj mam pistacje prażone, niesolone i tutaj jeszcze mam kapary i pieprz. No i do tego jeszcze będzie potrzebne jedno ładne jabłko. Zaczynajmy. Zaczynamy od śledzi. Będziemy je bardzo drobno kroili. Ok, tak samo kroimy ogórka w drobną kostkę. Teraz powiedzmy połowę cebuli również kroimy w drobną kostkę. Dodajemy cebulkę i również na bardzo drobno przesiekamy sobie pistację. Może nie aż tak na bardzo drobno, ale po prostu przesiekamy. Ok, tak wystarczy.
Drugie, to jest drugie.
Dostanę drugie. Dziękuję. Dzięki. I teraz to możemy ładnie sobie wymieszać. Dodając oczywiście troszeczkę pieprzu. A nie zaszkodzi też dodać troszeczkę pietruszki. Pietruszka dodana, pomyślałem, że fajnie będzie dodać choćby połowę y, śliwki do tego śledzia. Nada nam takiej fajnej słodkości ona. Również drobno pokroję. Teraz dodajemy tylko do naszego tatara trochę oliwy z oliwki, z oliwek. Dokładnie wymieszamy. Spróbuję. Tak, myślę, że jest ok. Teraz przygotujemy sobie nasz dressing. Do miseczki wbijemy dwa żółtka. Dodam tymianek.
Dodam trochę musztardy i kilka kaparów. Drobno przesiekam i też dodam. Ok, kapary też dodałem do środka. No i teraz powolutku dokończymy nasz dressing. Ok, taka konsystencja mi wystarczy. Teraz do naszego dressingu, tego nie pokazywałem na początku, dodam, w moim wypadku jest to whisky, dodam jedną łyżkę whisky. Oczywiście może być to inny alkohol, może być to bourbon, może być to rum, obojętnie. Ale to fajnie podbije smak tego dressingu. Tym samym alkohol, wiadomo, smakuje dobrze ze śledziem. Ok. Teraz sobie nałożę mojego śledzika. Więc na początek z mojego jabłka wykroję sobie dość duży pierścień. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Oczywiście wykrawam środek i wykładam na talerzyk. Na tym jabłku znajdzie się mój tatar, ale sobie jeszcze je pokroję do skórki, żeby lepiej się później nabierało widelcem czy łyżką. Ok. Teraz jak ktoś ma taki pierścień do hamburgeru lub do czegoś takiego, to fajnie jest go użyć. Ja sobie wyciąłem po prostu z pudełka od pomidorów taki pojemnik bez dna, jak widać, i w niego będę nakładał tatara. Dość dobrze ubijamy. Oczywiście jak chcecie robić mniejsze te tatary, można użyć na przykład szklaneczek od espresso. Mają mniejszą pojemność.
Ale ja robię tutaj jednego i chcę Wam pokazać, jak można wykorzystać nawet do pakowania od pomidorów. Teraz nasze jabłuszko. Talerzyk. Odwracamy. I tak oto wygląda nasz tatar. Można go trochę jeszcze centrycznie przesunąć na jabłuszko. Ok, wystarczy. Teraz wystarczy go delikatnie polać naszym wspaniałym dressingiem. O tak. Super. I delikatnie posypać czarnuszką. To jest moja wersja tatara. Zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądał z boku. Zrobię kilka zdjęć. Więc tak to wygląda, tak to się prezentuje. Zapraszam na następne moje filmy. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania. Jak Wam się przepis podoba, dajcie lajka.